Kobiety ze skórą dojrzałą, które odwiedzają gabinety kosmetyczne, to wymagający segment klientek. Jak sprostać ich oczekiwaniom, aby nie tylko dobrze oceniły Twój salon, ale i wróciły do niego ponownie? Eksperci Clareny Professional zebrali dla Ciebie wskazówki, które pozwolą Ci usatysfakcjonować tę grupę klientek, będącą dużym wyzwaniem. Oglądaj dalej. Zastanów się, jakich usług będzie szukała kobieta, której cera wymaga natychmiastowego odmłodzenia. Oczywiście, że zabiegów stworzonych w oparciu o sprecyzowane potrzeby skóry dojrzałej. Takich, które nie tylko głęboko ją odżywią czy zrewitalizują, ale i natychmiastowo zredukują oznaki starzenia, takie jak zmarszczki czy efekt szarej, zmęczonej cery. Eksperci Clareny Professional szczególnie polecają wprowadzenie trzech typów zabiegów do oferty. Pierwszy z nich to zabieg Exos Pro Age, pozwalający na przeprowadzenie zaawansowanej terapii egzosomalno-senolitycznej, która jest wspierana przez unikalne kompleksy Exopep i Senolytic Fusion, opracowane w laboratorium Popławska Group. W naszej ofercie znajdziesz także specjalistyczne kosmetyki z linii Menoshi Harmony, potrzebne do wykonania zabiegu idealnego do skóry w okresie menopauzalnym. Nie zapominaj także o standardowych, sprawdzonych zabiegach, czyli tych, których bazą są kwasy i retinol. Efekty z nich płynące to nie tylko eliminacja przebarwień czy wyprysków, ale i skuteczna korekta zmarszczek. Chcesz wyposażyć swój gabinet w jakościowe kosmetyki zabiegowe dla skóry dojrzałej? Porozmawiaj o współpracy z naszym konsultantem. Czy regularne wizyty w salonie kosmetycznym są wystarczające dla utrzymania skóry dojrzałej w dobrej kondycji? Oczywiście, że nie. To powszechny mit często powtarzany przez nieświadome klientki. Aby terapia well aging przyniosła najlepsze rezultaty, oprócz cyklicznych wizyt w gabinecie potrzebna jest dopasowana pielęgnacja kosmetykami przeznaczonymi do skóry dojrzałej. Zaletami dobrze dobranego zestawu produktów do pielęgnacji domowej jest między innymi wydłużenie efektów płynących z zabiegów w Twoim salonie. Dlatego tak ważne jest, abyś zarekomendowała klientkom kosmetyki, których formuły będą synergiczne z tymi wykorzystywanymi podczas zabiegu. W Clarenie Professional znajdziesz szeroką ofertę produktów do odsprzedaży, które nie tylko przedłużą rezultaty zabiegowe, ale i będą działały wspierająco w terapii well aging. Szczególnie polecamy Ci zestaw dwóch kremów na dzień i na noc z nowej linii Exos Pro Age, która przypadnie do gustu klientkom ze skórą dojrzałą. Do odsprzedaży w salonie warto wybrać także kosmetyki z linii Menoshi Harmony. Ich formuły są rozwiązaniem dla problemów cery w okresie menopauzalnym. Szukasz dostawcy produktów do odsprzedaży w salonie, które skradną serca klientek? Skontaktuj się z nami i poznaj naszą ofertę. Pamiętaj, że nie tylko rewitalizujące formuły kosmetyków mają swój udział w poprawieniu kondycji skóry dojrzałej. To także specjalistyczne urządzenia zabiegowe, które gwarantują najlepsze rezultaty, a Twoim klientkom pozwalają czerpać satysfakcję z wyglądu skóry. Urządzenie Galaxy Mercury to nasz bestseller, który jest absolutnie niezbędnym wyposażeniem salonu kosmetycznego. Pozwala wykonać Zabiegi idealne do skóry dojrzałej. Mikrodermabrazję diamentową, peeling kawitacyjny, sonoforezę, falę radiową i mezoterapię bezigłową. To pakiet usług, który zdecydowanie zachęci właścicielki skóry wymagającej odmłodzenia do wizyty w Twoim gabinecie. Warte uwagi jest także urządzenie Electroporation Pen, które łączy w sobie mikronakłuwanie z mikroprądami E M S oraz terapią światłem L E D. Dzięki temu pobudza produkcję kolagenu i elastyny, zwiększa aktywność komórek skóry i przywraca jej elastyczność. A co powiesz na urządzenie do mezoterapii mikroigłowej, które spotęguje jej efekty i poprawi wygodę, a także bezpieczeństwo Twojej pracy? Compact H trzy Pen pozwala na podawanie koktajlu bezpośrednio podczas zabiegu, co przekłada się na natychmiastową poprawę wyglądu skóry. Chcesz odebrać ofertę na urządzenia polecane przez ekspertów Clareny Professional? Skontaktuj się z nami. Terapia silnie odmładzającymi kosmetykami to jeden z dwóch typów zabiegów, które znacznie poprawią wygląd skóry dojrzałej. A jaki jest drugi rodzaj usług, które warto zarekomendować klientkom z widocznymi oznakami starzenia? Są to zabiegi poprawiające owal i ukrwienie skóry. Doskonałym urządzeniem, które pozwoli Ci włączyć tego rodzaju usługi do oferty salonu kosmetycznego, jest Multimasażer cztery D. To wielofunkcyjny masażer zabiegowy z elektrostymulacją, falami radiowymi i terapią fotonową. Idealnie sprawdzi się w redukcji celulitu i miejscowych depozytów tłuszczu. Szukasz właśnie takich urządzeń do swojego salonu? Porozmawiaj z naszym konsultantem o spersonalizowanej ofercie. Czy chcesz poszerzyć ofertę swojego salonu beauty o kosmetyki i urządzenia niezbędne do usatysfakcjonowania klientek ze skórą dojrzałą? Skontaktuj się z nami i odbierz spersonalizowaną ofertę od Clareny Professional, która pomoże Ci trafić w gusta tego wymagającego segmentu.